MicroStrategy przenosi prawie dwa tysiące bitcoinów i czy to oznacza potencjalną sprzedaż? X R P planuje zrzut tokenów, jaki będzie miało to wpływ na cenę? Oj, na rynku mamy zamieszanie, ale nie martw się, ja nazywam się Jakub Card i będę twoim przewodnikiem po świecie kryptowalut. Dobra, jakiś czas już minął, więc zaczniemy od aktualizacji naszego challenge'u od stu do dziesięciu tysięcy dolarów. Aktualizacja będzie się odnosić konkretnie do jednej nowej pozycji. W zasadzie idealnie wyczuliśmy spadki na Bitcoinie. Zaczęliśmy od ceny siedemdziesięciu tysięcy dolarów, gdzie take profit wynosił sześćdziesiąt dziewięć i sześćdziesiąt osiem osiemset pięćdziesiąt. Był również trzeci take profit około trzydziestu trzech procent, tak rozdzielałem wszystkie trzy pozycje i ten ostatni akurat sprzedałem na zero, bo myślałem, że jednak był to koniec spadków. Jednak byłoby warto nieco poczekać, mimo to jesteśmy na sporym plusie, także jestem zadowolony. Więc jeśli wy również chcecie dołączyć, to formularz jest w opisie, a grupa jest bezpłatna, także zapraszam. Pierwszy news będzie dotyczyć MicroStrategy, czyli firmy znaną z potężnych inwestycji w Bitcoina. Tym razem doszły niepokojące informacje, że przenieśli aż tysiąc sześćset pięćdziesiąt dwa bitcoiny do nowego portfela. Przypominam, że przy większych graczach zazwyczaj oznaczało to ogromny zrzut na rynek i czy tym razem też tak będzie? Szczerze to wątpię. Przy obecnej cenie jest to około stu milionów dolarów. Mimo to, jeśli MicroStrategy zdecydowałoby się na taki zrzut, to przypominam, że firma nadal skupuje i będzie skupować bitcoiny, a ich niezrealizowany zysk to siedem i pół miliarda dolarów, co oznacza, że ta konkretna kwota jest tylko ułamkiem tego, co rzeczywiście mogliby zrzucić na rynek. Może to wynikać na przykład z chęci wypłaty pieniędzy pracownikom lub jakichś innych inwestycji. Jak na moje, nie jest to żaden negatywny znak na rynku. Kolejny spory news dotyczy X R P. Od dwa tysiące siedemnastego roku każdego miesiąca firma Ripple odblokowuje jeden miliard tokenów X R P. Część tej puli rezerwuje do sprzedaży, zwykle jest to około dwustu milionów tokenów. W listopadzie Ripple ponownie odblokowała jeden miliard, ale po raz pierwszy od lat zarezerwowała na sprzedaż ponad dwa razy więcej, czyli mówimy tutaj o czterystu milionach tokenów, a na dzień dzisiejszy jest to prawie dwieście milionów dolarów. Taka presja sprzedażowa oraz atak S E C u może być gwoździem do trumny dla X R P. Prawdopodobnie X R P już nigdy nie urośnie do obiecanej przez wielu influencerów wartości pięciu dolarów za pojedynczy token, a jeśli się uda jej zajść nawet w okolice dolara, to będzie ogromny sukces.